Nie znałem jej. Ciotki, która zaginęła dwadzieścia lat temu, zniknęła bez śladu. Dom przejąłem dopiero teraz. Prawnie należał się mnie, najbliższej rodzinie. Na miejscu wszystko wyglądało, jakby czas stanął w miejscu. Zasłony zakurzone, szklanka z niedopitym napojem w kuchni. Jakby ktoś miał do tego domu powrócić. Pierwszej nocy nie mogłem zasnąć. Wydawało mi się, że coś chodzi po podłodze, ale za każdym razem, gdy wstawałem, wszystko cichło. Dopiero nad ranem zauważyłem, że w podłodze pod dywanem, tuż przy schodach, był właz. Gdy wyszedłem na zakupy, na werandzie jednego z domów siedziała starsza kobieta. Powiedziała mi, że ciała mojej cioci nigdy nie odnaleziono, bo wciąż jest w domu. Byłem pewny, że postradała rozum. Zacząłem porządki. Na strychu znalazłem stare notatki. W tym dziennik, w którym ze szczegółami opisywano mroczne spotkania. Na ostatniej stronie widniał krwawy napis: Zamknij przejście. Udałem się do sypialni i postanowiłem zajrzeć do piwnicy. Właz ustąpił, gdy za niego pociągnąłem. Momentalnie uderzył mnie chłód i zapach zgnilizny, który wywołał u mnie gęsią skórkę. Na ścianach wypalone znaki. Na podłodze zbutwiały krąg świec. I coś jeszcze. Mała szkatułka. W środku dziecięcy grzebień i bransoletka z wygrawerowanym imieniem Helena. Wtedy usłyszałem szept. Nie był w języku, który znałem, ale zrozumiałem każde słowo. Już nigdy nie wrócisz do swoich bliskich, powiedział. Kiedy się odwróciłem, między cegłami przy ścianie zobaczyłem ciało. Wysuszone, ale oczy szeroko otwarte. Patrzyły prosto na mnie. Zgasło światło, a ciszę przerwał długi, zachłanny wdech. Następnego dnia nikt nie zastał mnie w domu, a właz od piwnicy pozostał zamknięty. Tym razem od środka.